Witam, tutaj wichu1993, a to jest kolejny odcinek z Crash Landing FTB. Więc tak, sprawa wygląda tak, że udało mi się zacząć tutaj rozgrywkę. Jak widzicie, mamy tutaj ładny ogród, tutaj mamy ściany, moby są nam, mogą, wiecie, nic się nam nie przedrze. Mamy też generator kobla, taki jakoś, taki, no, taki jakoś, ale jest. I kobla daje, więc to jest bardzo ważne. Mamy drzewa owocowe, które wam pokażę, jak zrobić. Wszystko wam pokażę, co jak było, żebyście nie pytali się, a jak to zrobiłeś, a jak to zrobiłeś. Mamy tutaj herbatę, mamy tutaj ryż, cantaloupe, grape i tak dalej, i tak dalej, głowa zombiaka. To na to nie patrzcie, bo tam nic nie ma. I mamy tutaj shell. Niestety ja padłem dwa razy i dwa razy mnie to uratowało życie, tylko że niestety już mi się skończyła energia i teraz będę musiał walczyć o to, żeby nie zginąć, bo jak teraz zginę, to wszystko muszę od nowa. A tego nie chcemy. I przechodziłem z Wiki Sun do tego momentu, teraz Wiki, wiecie, a ja już nie mogę patrzeć na Minecrafta, nie mogę, muszę go, nie, Wichu, nagraj sam, zrób to sam, ja nie mogę już patrzeć na Minecrafta. No takie tam, wiecie, takie tam ten. No i po prostu, no, Wiki Sun w ogóle nie padła ani razu, ja padłem dwa razy, bo tam coś tam przyleciał gaz z creeperem i boom. Tutaj mamy dużo rzeczy, naprawdę. Tu też dużo rzeczy mam. Wiecie, co jest fajne w tym, że była inna osoba, że wszystkie rzeczy za questy mamy podwójnie. Czyli jeżeli na przykład tutaj jest activator w questie jako nagroda, to ja mam dwa aktywatory, bo wtedy było jeszcze to, że ta osoba była i po prostu te dwa aktywatory mam. Jak widzicie, drzewko questów już jest dosyć bardzo rozbudowane. W sensie, że tutaj mamy Melting Leaves, co jest bardzo ważne. Otóż wodę pobieram z topienia liści w piecu. Tutaj wam pokażę. O, tutaj jest na dole mamy, nie wiem, jak to wam pokazać. Pyroteum. Czekajcie, jak to się nazywało? Thermal. Na dole mamy pyroteum z silnika tam tu obok zapalił się normalnie. I po prostu tutaj jest ta woda, ona jest tam zdobywana za pomocą tych liści. Liście tam wpadają i mamy z tego po prostu czystą wodę. Jak widzicie, tak to właśnie działa. Czystą wodę mamy z tego.
To automatycznie dystrybutuje tutaj te. Muszę tylko pilnować liści, żeby mieć te liście cały czas i wodę mam czystą i dużo tej wody jest. Naprawdę to jest bardzo ważne, żeby to mieć. Ja później to ulepszę, ale na ten sposób, no myślę, że to wystarczy bez problemu na dużo wody. Jeszcze dodatkowo mam tutaj wodę. To nie ja pisałem te tabliczki. Tutaj mamy drying racki. Tam na te drying racki, żeby mieć szybko żarcie tutaj, szybko, to musicie postawiać rotten flesh od zombiaków i ten rotten flesh wam się tam wysuszy. O, akurat mam rotten flesh, więc wam to pokażę. Więc rotten flesh stawiamy sobie tutaj tak, o. I ten rotten flesh nam będzie się suszył i od tego zrobi się jedzonko, które daje pół serduszka. Co jest bardzo ważne na początek, bo bez tego będzie lipa. Lawę produkujemy w takim kociołku, tylko tam wstawiamy cobblestone i możecie to zasilać albo pochodnią, albo tym pyroteum na tej mapie. Pochodnia też może być, tylko ma speeda 0,1 millibucket per tick. To jest kolejna sprawa. Pokażę Wam, jak tutaj wygląda sprawa beczek. Więc tak, mamy tutaj takie beczki z Oak Barrels Ex Nihilo. Je się robi jak najszybciej, gdyż jeżeli postawicie, mamy tutaj liście, o, liście, sadzonki, tutaj nie ma, to nie jest ważne. Możemy tutaj kłaść te liście, tak samo jak i sadzonki, możemy to mieszać, tak samo możemy tam wstawiać mięso zombiaka, stringi tak samo, nie jestem pewny co do piór. No i wtedy to nam rośnie, jak będzie do końca zapełnione, to composting na górze pisze 7, 8, 9% i to nam się zamieni na dirt. Jak nam się to zamieni na dirt, to bierzemy to z powrotem i pokażę Wam sposób na wodę. Jeden ze sposobów na wodę. Jest ten sposób, jest dobry tylko na początku, bo później jak już macie liście, znaczy jak już macie te liście topione w tym piecu, to już jest dużo łatwiej. A liście oczywiście za pomocą shearów zdobywacie. Tu, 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 tu. Dobra. Więc jak mamy te liście, oczywiście, żeby więcej dirtu mieć, to trzeba to powsadzać tutaj w większej ilości. I na razie jak to się robi, o, mamy już dirt, super.
To ten dirt po prostu wyciągamy, to nam się będzie zmieniał ten kolor. Tak coraz bardziej będzie ten, to jak widzicie. Fajne beczki, bez tego się nie obejdzie. No i ten dirt możemy wykorzystać do robienia wody. Dajecie glass i dirt i mamy dirty water bottle, a potem musicie to w piecu przerobić. Znaczy podgrzać, ugotować wodę, żeby się nam zrobiła zwykła woda, a nie brudna woda. To jest bardzo też ważne. O. <coughs> Dobra. No i mamy tak wodę. Tutaj mamy jeszcze tea leaf. Możemy sobie tutaj herbatkę zrobić. Co jest bardzo ważne, żeby mieć właśnie inne rodzaje żarcia. Zaraz wam powiem dlaczego. Otóż tutaj jest tak, że jeżeli jemy cały czas jedną rzecz, na przykład tutaj mamy cantaloupe, ten owoc, nie? Piszę nutritional, no nieważne, value 80%, nie? I piszę eaten 5 times in the last, tak bla bla bla. No to chodzi o to, że 5 razy było jedzone w przeciągu ostatnich tam 18 tych głodów. I teraz, jeżeli na przykład byśmy mieli, tutaj mamy 80%, czyli daje nam 80% tego, co by normalnie dało. Czyli jeżeli będziemy jeść, o, tak jemy, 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 daje nam po jednym steku, o i teraz daje nam po pół. I mamy tutaj 40%. Jemy. I w tym wypadku już by było bardzo mało. Zaraz wam pokażę. Tylko jeszcze konewkę mam tu gdzieś. Tylko nie wiem, gdzie mam konewkę. O, widzicie, mamy 20% tutaj. Więc teraz daje nam bardzo mało to. A w końcu 0% i widzicie, nic nam nie da to. Nic żarcia nam to nie da, więc nawet nie będę tego próbował jeść. I żeby temu zapobiec, musimy jeść różne rodzaje. Na przykład wymieniać sobie, tutaj mamy Monster Jerky, to tam ten, fruit salad, stock, to tam do robienia głównie jest, zupa z oka pająka, rice soup i wszystko to jest bardzo właśnie ważne. Najprościej robić ryż. To jest, zresztą tam za zadanie dostajecie 10 tostów. To jest to zadanie, że dajecie 10 ryżu i 10 sadzonek ryżu i dostajecie 10 tostów oraz orange sapling. Plus jeszcze możecie wybrać tutaj jedną rzecz. A to jest dobre, bo rice, jak zbieracie, możecie zamienić na sapling, dając do craftingu.
I jeszcze jedna ważna sprawa jest taka, że jeżeli macie zwykłe drzewo i wypadnie wam z tego jabłko, to możecie ten sapling połączyć z jabłkiem, żeby zrobić apple sapling i mieć dostęp do jabłek. Stały dostęp do żarcia. Jabłka dają i pragnienie, i głód. To jest bardzo fajna sprawa. Dobra. Też polecam wziąć z jednego zadania sikierkę. To jest zadanie to Bronze Axe Head. To jest dobre, wręcz musicie to mieć. I jak najszybciej musicie zrobić kobla. Najlepiej, żebyście zebrali 4 kobla, przepalili nad pochodnią, żeby mieć lawę i jak najszybciej zrobicie generator kobla zwykły, bo tutaj pokażę wam coś. A nie, to ja mam. Tutaj zrobienie Igneous Extrudera, uwaga, tam, tararam, tam, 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 tam. What the fuck? Zmienił się przepis. What the Nie, czekaj. O, jest! Wymaga tutaj, no trochę inaczej to wymagania są trochę inne. Musicie zrobić sobie takie rzeczy, pressure chamber i bla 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 bla. To jest trochę <laughs> roboty z tym, więc Igneous Extruder nie zrobi się tak łatwo. Tak samo będę potrzebował sadzonek z tego, więc ten slime ball mogę wykorzystać i zamienić sadzonkę na sadzonkę. Nie, tu nie mogę. Dobra. Teraz tak, ważna rzecz, konewka. Czemu konewka? Tutaj. Jeżeli robicie Greenstones Applied Energistics, zawsze wkładajcie tutaj kości całe i nigdy nie przemieniajcie kości normalnie w craftingu. Tylko w tym, bo normalnie w craftingu jedna kość daje wam 3 bone meala, a tutaj 6 bone meala, więc jest dużo więcej. Jest to bardzo zalecane, żeby tak było. I też łóżko nie jest może potrzebne na początku, bo na początku potrzebujecie dużo kości ze szkieletów, dużo innych rzeczy. Właśnie się robi noc. No prawie. No i potrzebujecie tych kości. Kości możecie oczywiście z Dusta zdobyć. Bone meal dokładnie. Ale potrzebujecie też mięsa zombiaków, które jest niezbędne dla was na początek. Bez tego będzie po prostu lipa. Dirt będzie nam potrzebny.
No już Monsters nearby, super. O, tu mogę się położyć. Super. Dobra. Więc ja chciałem tutaj właśnie zwiększyć sobie te pole, farmę. I teraz konewka. Może nie jeszcze konewka. Tutaj są jakieś rzeczy. Dobra, konewka powinna być tam w skrzyni. Muszę jeszcze wyzbierać to. Dobra, więc mamy jeszcze taką konewkę z Extra Utilities. To jest po prostu... No bez tego się będzie ciężko, jeżeli tego nie zrobicie. Konewkę się może robi trochę ciężko, gdyż do krawcenia tej konewki będziemy potrzebowali najpierw, muszę, żeby wam pokazać <clears throat> watering can. To. Do zrobienia tej konewki musicie mieć stone'a, więc to może być trochę problem, ale jak już będziecie mieli konewkę, to po prostu jest super podlewać to, bo to wszystko rośnie wtedy migiem. Od razu nam to rośnie. Po prostu nie musicie prawie nic czekać. Tu już wyrosło. I ta konewka jest naprawdę przydatna. Oczywiście ja takich rzeczy nie potrzebuję u siebie na sezonie, bo to jest po prostu zbędne mi tam, ale tutaj, gdzie survival jest bardzo na wysokim poziomie, to jest bardzo, bardzo przydatne. Widzicie? O ile tam tu rośnie, podlewamy sobie. <clears throat> O. Od razu. Prawie od razu. Ale wszystko tutaj, o, herbatka. Więcej herbatki i więcej herbatki. Jeszcze chcę sobie zrobić saplingi z herbatki. Na pewno. I to zwiększyć. I teraz kolejna sprawa. Skąd wziąć saplingi? Na przykład kropy, albo rice, albo ten. To jest bardzo proste. Potrzebujecie tylko dirtu. O, zabrakło mi. Mam tutaj to? Mam. O, super. Dobra, gdy nam się robi ten dirt, to wam teraz może pokażę, jak przesiewacie dust, no to jeżeli macie na przykład gold i potrzebujecie goldu albo to, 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 tamto, no to możecie oczywiście w Crucible to przepalić, przetopić. To jest dobre. Ale możecie to też zrobić w ten sposób. To jest na początek potrzebne, jeżeli chodzi o żelazo choćby, żeby zrobić jak najszybciej shears. No to dajecie sobie, robicie sobie taki crafting i wtedy ten gold ore dust wsadzacie do piecyka.
Tutaj mamy piecyk, herbatka. No i to nam oczywiście wystarczy. No, jedno gold ore dust to jest jedna sztabka. Widzicie? Teraz tak, mamy tutaj dirt. I ja to muszę przesiać. Kurde, co mi się dzieje z gardłem? Ja to muszę przesiać. <clears throat> I z tego dostaniemy oczywiście kamienie, ale też mamy szansę na sadzonki. Niestety ja mam pecha. O, mamy sunflower seed, ale to akurat nie potrzebujemy tego. Zrobię z tego zupę na sadzonki. Ja teraz poluję na sugarcane'y, więc będę potrzebował naprawdę dużo tego. Ile mam tutaj tego? Wody? 8000, dobra, to jest na 8 butelek. Gdzie ja mam te butelki? Diamenty możecie z gravelu zdobyć. Musicie przesiewać gravel, a żeby przesiewać gravel, to musicie najpierw kobla postawić i potem ten stone hammer i przerobić go na gravel. Tym stone hammerem. I wtedy mamy gravel i możemy go przerobić. Bardzo łatwo. A węgiel wypadł. Iron. Nic. I więcej ironu. Dobra. <coughs> To tak samo możecie tutaj wstawić 2 na 2. Dobra, mamy tu 0%, więc tego nie będę jadł. Możemy to. Cup of tea. Dobra, teraz tak, tutaj nic nie mam. Musimy to odnieść, to odnieść, to odnieść, to odnieść, to zostaje tutaj. Coś ja chciałem to zrobić, nie pamiętam co. Na pewno potrzebuję <laughs> więcej herbaty. Więc będę się starał zdobyć więcej herbaty. O, mamy już herbatę. Już urosło więcej. Super. Więc teraz tak. Następne moje zadanie, czyli to Ore Manipulation, wymaga, tutaj piszę o mieście, że jest tu miasto na północ, na południe znaczy się.
To tam, jeżeli pójdziecie, to traficie na duże miasto, gdzie są moby. I to nie takie łatwe moby, bo tam są pigmeny, blazy i jeszcze jakieś tam będą. No i chodzi o to, że po prostu i my potrzebujemy tego wziąć to wszystko znajdziecie w tym mieście. Dostaniemy za to seared bricki oraz bricki albo clay. Nie wiem, co bym wybrał. No i muszę to po prostu zrobić. Smelter Drain, Seared Bricks. Chociaż czy ja może jestem w stanie, bo wiem, że Seared Bricks chyba mam. Bo tutaj się ma, o, widzicie? Wezmę sobie kill off albo miecz. Nie wiem. Miecz. Kill off. Miecz. Kill off. Weźmy kill off. Dobra. Teraz na pewno mam briki. <clears throat> Więc musimy zrobić to. No właśnie. O. No nie. Miejsca zabrakło. Ale teraz mamy. Jeszcze potrzebujemy tank. Na tank. Ojej, wody nie ma. Na tank będziemy potrzebowali szkła. Szkło jest. To może nie będzie tak źle. Ja muszę jak najszybciej zrobić zasilanie. To jest mi niezbędne wręcz. <clears throat> Bo bez zasilania nie będę miał możliwości powrotu tu jak zginę, bo to jest hardcore. I muszę po prostu teraz tu... O, i będzie się budowało, ale i tak mamy za mało energii. Więc ja myślę, że najlepiej będzie, jeżeli zrobię <clears throat> lawę. Magmatic Engine. Thermal. O, nie to. Compression Dynamo. Chociaż Steam Dynamo też by było dobre, ale to nie będzie takie proste. <laughs> Tak, to nie będzie takie proste. Jakoś to się zrobi. Tak samo to nie jest proste, żeby zabić Endermana. Bo zabiłem już te wszystkie potwory, ale tylko Enderman mi został. I ważne będzie mieć Enderperłę. To jest bardzo ważne. I to mogę zrobić. Bo muszę tylko jeszcze tin, lead i silver. I dostanę za to ME chest. I capacitor. Nie jest tak źle. Nie jest tak źle, ale to będzie największy problem. Bo chyba może jestem w stanie zrobić. Nie jestem pewny. Jako że nagrody były podwójne, To jeżeli mam szczęście, to mi starczy, ale wątpię w to bardzo. O, tu mamy kolejne. <clears throat> Ja będę musiał to właśnie... Kontroler i widzicie, już nie ma. Zabraknie, bo tego nie zrobimy grounda tutaj. Ground, widzicie? Przepis jest na to wyłączony totalnie. Tego nie zrobimy. Nie skraftujemy ani nic. Herbatka. Czas na herbatkę. Może teraz mogę to jeść? O 0% nadal. Ui. Niedobrze. Jakie żarcie? O, widzicie, nasze żarcie się przemieniło. Więc możemy je teraz jeść. Zawsze coś. Pół głodu, ale według mnie warto mieć to. Jak tam z wodą? <clears throat> No, z wodą niedobrze. Gdzie są moje butelki? Jest jedna butelka, ale gdzie jest reszta? What the fuck? Butelki, tu są butelki. To jest bardzo dobre mięsko, naprawdę. Daję wam dużo żółtego. Oj, już mam 0%. Dobra. Teraz tak. Butelki. Good. Mamy dużo wody. Dobra. I to by było na tyle, bo teraz będę musiał grindować kobla, czyli kopać kobla tak w tradycyjny sposób. No i trzymajcie się wtedy, jak będzie progres, będę się wybierał do miasta, to to nagram. Tak jak już mówiłem, to jest seria poboczna. Sezon 5 jest na pierwszym miejscu. I dobrze jest mieć taką odskocznię, jeżeli chodzi o questy. No questy to i fajna sprawa jest naprawdę. Dobra, tak więc papa, komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Pa, pa!